Tak jak widać, jedna część już jest ładnie wyczyszczona, druga jeszcze nie. Z drugą będzie długo, długo, długo jeszcze coś. Trzeba było to wyczyścić porządnie, wyszorować. Nie wiem, na ile mi to wyjdzie. Na razie powiem szczerze, że trochę mam dość. Nie myślałam, że to będzie aż tak żmudna robota, ale niestety tak to właśnie wygląda. No nic, nie będę bawić się akurat w nagrywanie tego czyszczenia. Biorę się do roboty i wracam po skończonej pracy.
No i kochani, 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 tak to wygląda ściana po zafugowaniu. Tak jak widzimy. Oczywiście czekamy, aż fuga wyschnie idealnie i bierzemy się dalej za pracę. Jeszcze zostało taki oto kawałek do zafugowania. Także za momencik biorę się za ten fragmencik. No i tak wygląda moja dzisiejsza praca. Nie najgorzej, ale okazało się, że niestety brakło mi odrobinę zaprawy do fug. Chałupniczym sposobem domieszałam trochę M P K. Zobaczymy, czy kolor będzie się bardzo różnił, ale już widzę, że nie bardzo będzie się różnił. Mam jeszcze jedną rzecz do zrobienia, mianowicie łączenie tego gzymsu.
I tu będzie dużo pracy. Trzeba koniecznie dociąć małe fragmenty cegiełek i je tu pięknie wmurować. Także biorę się do kolejnej pracy. I kochani, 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 przy użyciu kątówki i diamentowej tarczy pocięłam sobie takie oto płyteczki z cegły. Będę tym uzupełniać ubytki, które wymagają jakiejś tam naprawy i korekcji. Miłego oglądania i biorę się do dzieła. I kolejny dzień remontu. I powiem Wam tak, pięknie podoba mi się ta ściana. Cieszę się, że wyszła tak ładnie. Wczoraj mąż ładnie przeszlifował deski do zabudowania tregry, ale jeszcze jest niezabudowana. Niestety, co mnie tylko przeraża, przeraża mnie to, że został, mamy szesnastego grudnia, a ja jestem w czarnej D. Nie mam siły na remont, nie mam siły na co, na nic. Ściany są do pomalowania, w ogóle do zmycia, zagruntowania i w ogóle. Okazało się, że niestety, ale na niektórych szczeliny, niektóre w ogóle gips nie pokrył, dalej pękają. Najprawdopodobniej musiałabym to albo czymś innym, albo po prostu porobić bruzdy, ponaklejać siatkę i po prostu jeszcze raz całość zaszpachlować. A powiem szczerze, że ta, na to jakoś tak średnio mam ochotę. Chyba powoli dopada mnie jakaś handra przedświąteczna. Męczy mnie to niezmiernie. Jedynie co się cieszę, to dzisiaj udało mi się załatwić <laughs> sprawy urzędowe i pięknie świeci słońce, także dzisiaj mam teoretyczny dzień wolny, ale boli mi głowa, więc nie wiem, czy się nie położę. Miałam brać się za szpachlowanie, malowanie, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. No co tu dużo mówić, nie wiem. No, taka jestem. Na szczęście wypiję sobie spokojnie kawkę. Tak, w takich okolicznościach. Pewnie zapytacie, co robi odkurzacz na stole. A odkurzacz na stole robi to, że odkurzałam tą belkę.
Z kurzu, brudu i tak dalej. No. Podłoga do zrobienia. O, kotek też przyszedł się przywitać. Czarnulek, golumek, kici kici. O, nie chce nawet patrzeć na mnie. Obrażony trochę. Kiciuniek. No. Tak to jest z kiciusiami. No nic. Trzeba się brać, a naprawdę z tej ściany jestem naprawdę, naprawdę zadowolona. Jeszcze tylko malowanie, malowanie, szpachlowanie, malowanie. Nie wiem. Nie wiem, czy ja dam radę. Ale z drugiej strony, jak nie ja, to kto, ale zrzędzę, marudzę i w ogóle. To dopiero, nie?